Chyba nic się nie działo w internecie i możemy pogadać o ten. Dobra, najpierw o tym sądzie, bo nie mogę wytrzymać. Zbigniew Ziobro, napraw polskie sądy. Rozumiecie, byłem na rozprawie wczoraj. Wczoraj byłem na rozprawie, moja mama ma dwie rozprawy z ojcem, jedna rozwodowa, druga o znęcanie się psychiczne i fizyczne. To jest tam, nie wiem, artykuł 200 chyba 7, paragraf 1. Stary, to już była druga rozprawa, no nie? Ojciec się znowu nie pojawił na rozprawie, no nie? Ani na pierwszą nie przyszedł, ani na drugą, wyjebany ma, no nie? Ja już zeznawałem, siostra zeznawała, mama zeznawała. Wiesz, wszystko co mają potrzebne już mają. To babka sędzina se kurwa wyobraziła, że jeszcze trzeba zaprosić jakąś panią z mopsu, co kiedyś chyba się raz albo dwa razy widziała z ojcem, żeby ona też złożyła zeznania. I kolejna rozprawa, rozumiecie? Sprawa o znęcanie się fizyczne i psychiczne. Kolejna rozprawa za 4 miesiące, kurwa. Rozumiesz? My nawet nie chcemy. My się nie staramy o to, żeby ojca zamknęli. My tylko chcemy zakaz zbliżania się do matki, no nie? Polskie sądy. Proszę, ogarnijcie się. No. A jeszcze z kotem. Ty, byłem u Julii, no nie? I Julia ma kota. Takiego kota, który wychodzi z domu, no nie? I on sobie chodzi tam po łąkach i tak dalej. No i wyszedł do 19 i tak kurwa do 10 rano nie wracał, no nie? I już był stres, no nie? Bo inne koty też łaziły przy domu, wiesz, a on się tam bił nieraz z tymi innymi kotami. Człowieku, afera, że nie ma kota, szukamy kota, wołamy go i tak dalej. Julia nagle, czy go nie zostawiłem w samochodzie przypadkiem. Ja patrzę, on w samochodzie, kurwa, wiesz, tam upały potężne, w samochodzie w chuj ciepło, a tam w samochodzie.
WTF wpłacił 5 złotych. Czemu Japczan nie stramuje? Stosuje taktykę Wersow, niech weźmie na klatę co ma wziąć i leci dalej, jeszcze jest drama z Multim do wyjaśnienia.
Jak zobaczyłem, że jest w samochodzie, to Julia od razu prawie zaczęła płakać, czy coś się nie stało. Ja lecę, człowieku, w samych bokserkach do tego samochodu, bo to 9:40 i na szczęście nic się nie stało. No. I potem po 10 minutach jeszcze wracam do tego samochodu popatrzeć, czy wiesz, czy czegoś nie osika albo nie nasrał, bo musiał leżeć w tym samochodzie od 21 do tej 10 prawie. Także no 10, no 13 godzin przynajmniej siedział w samochodzie. Ty. No i stary zesrał się. Ale zajebiście się zesrał. <laughs> Bo tak za fotelem kierowcy na podłogę, tak idealnie w kącik, tak w jedno miejsce tylko. Także totalny, totalny sowicz tego kota. Super jest, Leon. No, więc łatwo było to posprzątać. Ale pierdolić do tej pory kuwetą w samochodzie. Mówię ci, siadasz do fury, a tam Jakąś stajnią kuwetą jebie. Czy ja go tam zamknąłem? Przez przypadek go zamknąłem, bo przyjechałem ze sklepu tam przed 21 i otworzyłem bagażnik, poszedłem z zakupami do domu i potem wróciłem po jeszcze kolejne zakupy z tego bagażnika i go zamknąłem. On musiał przepierdolić się przez bagażnik i przez tą pokrywkę bagażnika i musiał tam zostać. Czekaj, donate był 5 zł. Czemu ja nie streamuję, stosuję taktykę wersów, niech weźmie na klatę, co ma wziąć i leci jeszcze dalej, jest drama z Multim do wyjaśnienia. No Japczan ostatnio robił wyjaśnienia, ale Japczan, jakbyś był jego widzem, to byś wiedział, że wczoraj miał operację na oczy, o której mówił jeszcze przed dramą. Wczoraj Japczan miał operację na oczy, że wiecie, usunięcie wady wzroku i on w tym momencie to leży w pokoju, w ciemności i nie może patrzeć na światło. A co dalej będzie robił, to już nie wiem. A jaką zastosuje taktykę Japczan, to jeszcze nie wiem. Już zostało chyba z trzy różne, no nie? To nie wiem, jaka będzie kolejna, zobaczymy. Nic się nie działo? O, widziałem się z Damexem, widzowie. Sprzedałem Damex 420. Tak, wiecie, kto to jest Damex 420.
Siam.
Słynny twórca piosenek, kiedy Luki będzie wszędzie i Luki Trap. Bo mu sprzedawałem stary komputer Xayoo. Fajny chłopak. Zaprosił nawet na kawkę. Ale kurwa, to była przygoda, człowieku. Ja przyjeżdżam do Damexa, a on mi mówi, że 10 minut temu Holak opublikował na nas jakiś film. Ja mam takie, co jest kurwa? O, Elducio z donatem. Fajnie.
Dudzio wpłacił 5 złotych. Uwaga suchar żart już mówiłem u Maxia Holak w tej dramie zostawił całe swoje serce XD.
Dobre.